O, mogę opening zrobić. Uwaga, uwaga, co dropnę? Niech zgadnę, powiększacz plecaka i jakiś syf. Wow. Jedyna ciekawa rzecz to etykieta z nazwą, etykieta z opisem i ten fiolet, którego pewnie i tak nigdy nie użyję. Ale zobaczcie, mogę mieć teraz trzydzieści sześć stron plecaka. Jupi! Pewnie chcecie się mnie zapytać, czemu ty grasz w T F A? Jeśli miałbym odpowiedzieć, to moja odpowiedź brzmi tak. Szczerze? Nudzi mi się po prostu. Mój celownik nie jest w ogóle wyśrodkowany, mnie to wkurza. Dlaczego on nie jest wyśrodkowany? Dobra, nieważne, pobugowana gra. Jaki jest cel tego filmu? Nie wiem. Ostatnio dostałem... Ostatnio... Kto tu gwizdże? Co tu się dzieje? Ostatnio dostałem taki komentarz od kogoś. I w skrócie to było tak. Kiedyś to było. Daliggowski kiedyś nagrywał T F A i teraz jest już coś tam, coś tam. Ja po prostu miałem takie... Bruh. Owszem, już nie nagrywam T F A tak często jak kiedyś. Praktycznie prawie w ogóle nie nagrywam. Bo mi się po prostu nie chce. Ale to już wszyscy dobrze wiecie. Ale moje filmy są dosłownie takie same. Nic się nie zmieniło oprócz tego, że w T F A nie gram. Cały czas po prostu gram i gadam, więc y, ten komentarz mnie trochę takie... Tak trochę zdziwił. Dosłownie moje filmy to jest to samo, tylko że bez T F A. Ja rozumiem, że mój kanał wybił się na T F-ie przez długi czas, głównie tylko T F A robiłem, czasami coś innego. Ale jak już mówiłem nieraz, T F dwa po prostu mi się znudził, a ja nie lubię zmuszać się do nagrywania czegoś, jeśli tego nie chcę robić. Bo w T F-ie tak naprawdę nie ma co do roboty, oprócz tego, co ja teraz robię. Biegam w kółko Orange'a i czasami kogoś zabiję. To jest jedyna ciekawa rzecz. Jakieś update'y niby... O matko. Jakieś update'y niby powychodziły. Jakiś Saxton Hale, którego nikt nie gra. Ten tryb zombie, który nawet nie wiem, czy został w grze, czy oni go usunęli. Szczerze nie mam pojęcia. Ten tryb zombie jest... Nawet nie wiem. Ale jeśli jest, to nikt nie gra go. Tak samo jak zobaczcie tych trybów V S H, nikt tego nie gra. Jakieś świąteczne tutaj mapy są, ale może z dwie albo trzy faktycznie zostaną na zawsze, reszta będzie wrzucona do czeluści. Jeśli śledzisz mnie i śledzisz to, co ja mówię w moich filmach, to dobrze o tym wiesz, że po prostu dla mnie, jeśli chodzi o robienie kontentu i nawet granie w T F A, to naprawdę już nic nie ma. Ale ja nie będę się powtarzał po raz pięćsetny, że już po prostu nie ma... Nie ma co robić w T F-ie, bo pewnie już wam się to znudziło. Tak samo jak mi Team Fortress dwa. <laughs> Ostatnio jedyna ciekawa rzecz, która była, to te kontrakty halloweenowe, z czego całe moje robienie kontraktów robiłem na streamie z Segadorem. Pod koniec był opening i to była jedyna ciekawa rzecz, która faktycznie miała jakiś cel i koniec.
Nice. On nie żyje. I ostatnio mam taki kryzys troszeczkę, bo ja chcę nagrywać naprawdę inne rzeczy, rzeczy, które faktycznie mnie interesują, rzeczy, które faktycznie są ciekawe, nowe, ale też nie chcę, aby mój, nie wiem, no kanał zginął, nie? Chyba nikt nie chce czegoś takiego jako twórca, więc mam troszeczkę taki, nie wiem, kryzys i nie wiem, co mam robić za bardzo już.
We have lost control point.
Nice. Dzięki za robienie mi contentu. Właśnie o tym mówię, jeśli, jeśli chodzi o tego T F-a. Dosłownie jedyna ciekawa rzecz to wchodzenie na serwer i po prostu czekanie, aż ktoś zrobi dla mnie content. Aż ktoś, nie wiem, stanie przede mną, walnie killbindę albo, nie wiem, zrobi drwinę i, nie wiem, umrze. Nie. Jedyna ciekawa, śmieszna rzecz, która może się stać w T F-ie teraz. Albo czasami śmieszny ragdoll, który poleci w powietrze. Jeśli mam być szczery, ja do teraz troszeczkę nie rozumiem, dlaczego te moje gameplaye z T F-a były takie popularne. Bo jeśli mam być szczery, ja nic ciekawego nie robiłem, tylko po prostu grałem. <laughs> Okej. Mam jeden H P. <laughs> No co zrobić, żołnierzu? Jestem z... zadziwiony. Widzę jego cień przez podłogę. Ta gra jest dobra. Dosłownie darmowy wallhack. Po prostu włącz cienie. Ja się ostatnio po prostu zastanawiałem, co ja chcę robić dalej. Obawiam się, że jeśli dalej będę robił to, co robię, czyli po prostu starał się robić też inne rzeczy, w sensie inne rzeczy, po prostu nagrywał gry w ten sam format co T F dwa, tylko że nie T F dwa. Jakiś funny moment z czasami. Się boję, że mój kanał umrze, a ja tego nie chcę. Się zastanawiałem, czy po prostu, nie wiem, nie, nie, nie zacząć tego T F a znowu powoli. Ja uwielbiam tego typa, pieczary cenzurę, jeśli to oglądasz. Ty masz epicki timing. <laughs> To jest dosłownie, to jest dosłownie najciekawsza rzecz, co mogę te... Ło! Co to jest? Wszędzie Francuzi. Nie graj spajem, proszę. Najtrudniejsza klasa dla nowych graczy. Nie graj spajem, jak dopiero co zainstalowałeś tą grę. Błagam, bo znienawidzisz T F-a. Mówię, może faktycznie zacznę tak robić, że będę powoli wstawiał T F-a, tak nie wiem, co, co, co trzeci dzień, co drugi dzień. Jakiś randomowy film. I o Boże, co się ze mną stało. Nie wiem, zobaczymy. Bo niektórzy też e, myślą, że ja nienawidzę T F-a. Ja nie lubię tej gry. Ja nie wiem, skąd to się bierze. Na przykład czasami na streamach niektórzy wbijają i piszą mi na przykład: czemu nienawidzisz T F dwa? Kiedyś powiedziałeś, że nienawidzisz T F dwa. Jak ja mogę nienawidzić mojej pierwszej strzelanki, gry, na której się wybiłem, gry, w którą mam trzy tysiące godzin, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dwa dokładnie. Jeśli ja podczas jakiegoś filmiku powiedziałem, że nienawidzę tej gry, to jest przez to, że albo zginąłem w jakiś głupi sposób, to nie było na poważnie. Ja uwielbiam tą grę, dlatego o niej tak często rozmawiam i cały czas gadam o tym T F-ie, bo ją po prostu uwielbiam. I chciałbym robić filmy z tej gry, uwierzcie mi, chciałbym. Ja chciałbym nadal w to grać. Kurde, pieczary cenzura. Ja cały czas chciałbym robić filmiki z tej gry, ale po prostu nie ma co robić w tej grze. Czemu Pieczary uwielbia tego killbinda po prostu klikać, to jest epickie. Ludzie jeszcze piszą, że Daliggowski odszedł od T F, a potem nie odszedł, potem odszedł. Ja już tłumaczyłem to wiele razy. Ja nigdy nie odszedłem od tej gry, po prostu nie ma co w niej robić. Gdyby ta gra dostawała regularne update'y, ciekawe update'y, a nie jakiś tryb zombie, który i tak zostanie później usunięty, który jest i tak pobagowany, albo tryb Saxton Hale, który też był fajny tylko przez dwa tygodnie, potem nikt go nie grał. Gdyby faktycznie dodawali jakieś ciekawe rzeczy, to dosłownie to byłby cud. Ale T F dwa jest porzucony. Jedyne update'y jakie są, to community update'y. Tak naprawdę wszystkie rzeczy, które są dodawane teraz do gry, są robione przez społeczność. Ten tryb zombie, z tego co wiem, ten tryb Saxton Hale, ten nowy jakiś Krampus, czy co to tam jest. To jest po prostu inaczej nazwany Merasmus, z tego co <laughs> widziałem. Po prostu boss, który dostaje damage i potem sta-, stunuje się, stoi w miejscu i biega i zabija ludzi. Nie wiem, nie grałem, nie mam zamiaru, wygląda dość nudnie, <laughs> jeśli mam być szczery. Ale mówię, wszystko co jest dodawane do tej gry jest robione przez community, przez jakiś V-script czy coś takiego. Te tryby są, mówię, fajne przez tydzień, dwa, a potem każdy o nich zapomina, bo nikt ich nie gra. Są schowane w zakładce różne. A tutaj nikt nie wchodzi, bo każdy wie, że tutaj zawsze jest szaro i buro. Tu nikt tego nie gra, albo nie wiem, z dwie osoby. Wiecie, co też jest takie trochę głupie na tym YouTubie? Jeśli faktycznie chcesz rozwinąć swój kanał tak na poważnie, tak jak ja chcę, to musisz patrzeć na to jako biznes, a nie hobby, bo ja teraz patrzę na mój kanał na YouTube jako taka fajna rzecz, którą sobie robię od czasu do czasu i zawsze tak patrzyłem na mój kanał. I gdybym patrzył na to jako biznes, coś co faktycznie chcę rozwinąć, to bym nigdy nie przestał nagrywać T F-a i po prostu nagrywał T F-a, nagrywał T F-a i nagrywał T F-a jeszcze raz. Bo dobry biznes to danie konsumentowi tego, czego chce. A większość osób chce T F-a. Może zbyt głęboko o tym myślę, może to nie jest takie poważne, jak mi się wydaje, ale no tak to w mojej głowie wygląda. Uwierzcie mi, że ja o tym moim YouTubie, o T F-ie, o tym wszystkim myślę tak naprawdę każdą sekundę mojego dnia. Możliwe, że to jest niezdrowe, ale tak już jest. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim. Ja chyba faktycznie zacznę nagrywać T F-a co jakiś czas znowu. Może nabierze mnie chęć.
Co tutaj się... Okej, dobra, nieważne. Idźmy dalej.
O kurwa, czy to prawdziwy Daliggowski?
Niestety. Muszę zaakceptować, niestety. W ogóle czemu ja muszę akceptować regulamin Brygady Graczy za voice chat co tydzień?
Podpisz profil. Ja nieśmiały i fan.
Chcesz podpis? Serio? Mogę ci napisać, że jesteś bardzo fajny. Albo mogę cię zwyzywać, wybierz.
Wyzywaj mnie. Jestem masochistą.
Widzimy się kiedy indziej. Daliggowski podcast e, skończony.